Widzowie, na sam początek mam dla was zagadkę taką na szybko. Kto zgadnie, co to jest za postać? Kim on w ogóle jest? Ten pan tutaj, co stoi, już wam podpowiem, że to nie jest żadna dziewczyna, tylko to jest pan. No, kim on może być? Możecie pisać w komentarzu. Ja będę przypinał serduszka temu, kto zgadnie, a my lecimy, lecimy. Muszę wam coś powiedzieć, bo mianowicie my budowaliśmy przed chwilą taką tajną bazę, która stoi o tam za nami, taka wielka, wielka wieża. Słuchajcie, my będziemy musieli się ukrywać w tej tajnej bazie, no i oczywiście rozwalić takich potworów zmutowanych, one naprawdę będą wielkie. Dostaliśmy taki list, nawet pana policjanta żeśmy tu zatrudnili, żeby stał i pilnował. Spójrzcie na niego, on nam nie wierzy i normalnie rozgląda się na prawo i na lewo. On mówi, że tu nikogo nie ma i że on wsparcia nie wzywa. Ja mu powiedziałem, żeby tu jeszcze godzinkę postał. My tutaj skończyliśmy budować, tutaj jeszcze nie ma żadnych potworów, ale chwileczkę, pokażę wam najpierw, jak baza wygląda. Chodź, chodź, gościu nieznany. Nie będę mówił twojego imienia, bo wtedy rozpoznacie i będziecie pisać komentarze, a nie na to polega. Spójrzcie na naszą tajną bazę, za chwileczkę tam wejdziemy, ale przed tym, widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapencji do góry właśnie dla Sebka i dla tego pana, który biega, lata tam obok mnie, także klikajcie łapeczki do góry, a my wchodzimy do tajnej bazy, pokażę wam, jak ona w środku wygląda. Chodź, chodź, przejdziesz ją razem ze mną. Na początek mamy coś takiego, wchodzimy do domku, w ogóle mamy dwa wejścia, drugiego jeszcze nie widać, później wam pokażę. No i co? A bo dobra, teraz wam pokażę. Chodźmy tutaj na zewnątrz, zobaczcie, gdyby to wejście było zagrodzone przez tych mutantów, bo będzie aż ich 1000, co nie? To myślę, że ten plac cały będzie zawalony. No to i ja nie mam jak wejść, bo oni będą stali przed drzwiami. To ja sobie podchodzę tutaj do drzewa, spójrzcie, spójrzcie i tu jest takie coś, normalnie zejście w dół. Dobra, schodzimy sobie tutaj, idziemy trochę dalej takim tunelem, przechodzimy do drabinką do góry i jesteśmy tutaj w środku. Eleganckie przejście, co? Nikt by nie pomyślał, że są dwa wejścia. <laughs> W ogóle to możecie zostawić subskrybera, jeżeli tego nie robicie. Taki czerwony przycisk jak moja bluzka. Superancko by było, dobijamy 200 tysięcy, a na 200 tysięcy szykuje się dla was fajna niespodzianka. Także kliknij tą subskrypcję, nie bądź taki, weź ją naciśnij. O, tu jeszcze nie zamurowane, dobra, ja tu zamuruję, okej, to trzeba zniszczyć. No i zobaczcie, wejście do naszej tajnej bazy na samą górę wygląda w taki sposób. Zrobiliśmy to z tym gościem, który tutaj za mną jest, żeby było trudno, żeby te potwory nie mogły za nami przyjść, mutanty. Dawaj szybko, szybko, ja wam pokażę, widzowie, jak to się szybko robi. To jest taki ala parkour, wiecie, te mutanty chyba nie będą potrafiły tak skakać, chyba że będą potrafiły latać, to będzie problem. Wtedy wchodzimy do takiego labiryntu, tu mamy taki krótki labiryncik, o, ktoś zasubskrybował kanał, dostałem powiadomienie, ale fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. Dobra, idziemy dalej tym labiryntem, tu sobie przechodzimy. No i co, wchodzimy dalej na samą górę, bo w tej tajnej bazie jest wyjście aż na sam dach, na samą górę dachu, także wchodzimy na samą górę, hop siup, po drabinkach. Tu mamy takie coś zrobione, żeby przejście było utrudnione dla tych potworów. Dobra, ja to przefrunę. Idziemy jeszcze wyżej, hop siup. Tutaj przechodzimy, mamy drzwi, z tej strony też są drzwi, obojętnie które drabinki wybierzemy, bo są dwa rodzaje, zobaczcie, prawa i lewa, ale obojętnie którą się wybierze, dobrze się przejdzie, co nie? Teraz przechodzimy sobie na samą górę, tutaj jest coś takiego z lawy i wtedy musimy wziąć ze skrzynki takie kamienne cegły, podbudowujemy się do góry, lecimy do góry, wtedy ze slajma podskakujemy, zobaczcie, jak to wygląda, hop siup i jestem u góry. Okej, przechodzimy teraz do góry, idziemy bedrockiem na samą górę, zobaczcie, jak jest wysoko, jest naprawdę, naprawdę wysoko, co nie? Myślę, że te potwory w życiu tutaj nie dojdą, nie rozwalą nam tego, bo nie ma opcji takiej, my się tu naprawdę namęczyliśmy, żeby to wybudować. No i to jest takie pomieszczenie końcowe, w którym jeszcze trzeba wstawić skrzyneczki, czego jeszcze nie zrobiłem. Ej, gościu, chodź tutaj, sorry, że tak nie mówię ci po imieniu, ale nie mogę widzom zdradzić, bo widzowie mają zgadywać w komentarzach. Chodź tutaj do mnie na samą górę, idziesz? Poczekajcie, o, nie wiadomo, gdzie on jest. Dobra, dojdzie, pewnie mnie słyszy. O, tutaj, widziałem go, widziałem. Słuchaj, ej, weź tutaj daj skrzynki i pełno broni, jakichś najlepszych, bo to będą najgrubsze mutanty, jakie tylko mogą przyjść. Także musimy się przygotować na to bardzo kozacko. Armaty, wyrzutnie, nawet wiesz, co możesz dać? Poczekaj, ja tutaj znajdę to. Możesz dać taką broń jak, poczekajcie, TFG, o właśnie, zapomniałem, jak to się nazywa, już ci wyrzuciłem, takie ubranka możesz nam też dać, one są dosyć mocne, a my sobie musimy poradzić, bo my nie będziemy być na trybie kreatywnym, tylko na survivalowym. No i zobaczcie, jestem na dachu, z dachu można zobaczyć sobie tutaj na dół, o zobaczcie, widzicie, wszystko widzę elegancko, mogę sobie przybliżać i stąd będziemy strzelać. Te potwory nie powinny tutaj do nas dostać się, chociaż no kto wie, kto wie. Możemy obejść to dookoła, sami zobaczcie, jak to wygląda. O dobra, spadliśmy sobie na dół, ale to nic, musimy jeszcze zrobić tutaj takie tajne pułapki, co nie? Żeby te potwory w razie co, jakby już doszły do tego i by skakały do góry, to pułapki muszą jakieś zadziałać. Także bierzmy sobie różdżkę w dłoń, no i zacznijmy działać. Wylejmy jakąś wodę, wylejmy jakąś lawę, żeby to utrudnić tym potworom. Dajmy na 3 kratki, bo te potwory będą bardzo, bardzo wielkie. Dobra, wpisujemy sobie set lawa, lawa się pojawia. Uuu, jaka gruba. Dobra, może taka być, nic nie szkodzi. Tu możemy zrobić cieńszą trochę. Hop, siup, dajemy tutaj lawę i wpisujemy coś takiego. Dobra, taka może być. Lecimy dalej, koło drzewa. Nie może być koło drzewa, damy gdzieś potąd. Myślę, że będzie dobrze. Poczekajcie, siup i drzewa nie zahacza, ale nie będzie jak wejść. Dobra, jednak sobie to przedłużę, poczekajcie. Damy sobie coś takiego. Czekajcie, nie wiem, czy mi wejścia teraz nie zamurowałem. Okej, zamurowałem jednak, ale wszystko w porządku jest. Dobra, dajemy tutaj jeszcze ziemię, tak jest. I tutaj dajemy ziemię. Takie wejście, te potwory na pewno nie skapną, że tu jest jakieś wejście. Okej, dajemy tutaj. No i co, wejście zrobione, lawa tutaj rozlana, jeszcze z tej strony rozlejemy, wtedy woda i będzie gotowe. W sumie jeszcze jakieś spajki możemy dać, ale to za chwileczkę. Na razie muszę zaznaczyć. Okej, set lawa, dobra. Aj, jeszcze za wysoka, dobra. Undo, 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 szybko, szybko, szybko. Pach, tutaj zaznaczymy, tak, tak.
I zrobimy coś takiego. Dobra, teraz jest git, lawa rozlana, ta już zanika. No i tu jeszcze musimy połączyć hop, siup, hop, siup, set lawa. Dobra, wszystko jest gotowe. I co by teraz jeszcze mógł tu zrobić? Damy wodę dookoła, gdzieś potąd zrobimy i lecimy na sam koniec. Dobra, to będzie najbezpieczniejsza baza, jaka jest tylko możliwa. Set water musimy wpisać. Poczekajcie, zmienimy to. Ok, set water jest, woda się pojawiła. Widzicie, jakie ja w ogóle sztuczki umiem? <laughs> Nie od dzisiaj się uczyłem, panie. Ja tutaj zawodowy normalnie Minecraftowicz, ja wszystkie komendy znam, jakie tylko można znać. Ok, lecimy teraz do samego końca, no, z drugiej strony po prostu rozlejmy wodę. Teraz do końca i wodę mamy porozlewaną. Zostały nam spajki, no i co? Będziemy czekać na te potwory, aż się gdzieś pojawią. Ten gościu chyba daje tam do skrzyneczek. A nie, dobra, dobra, o właśnie, o tym zapomniałem. Dobrze, że robisz to na zewnątrz, tak jest, musimy też, gdy będziemy za wysoko, ja już o tym myślałem wcześniej mu mówiłem o tym i zobaczcie, ja zapomniałem, a on pomyślał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, będziemy mogli zejść na dół, gdy nie będziemy mogli bronią sięgnąć. Ja tutaj dalej wodę rozleję, spajki i pomogę temu gościowi tutaj zrobić to do końca. Dobra, woda, lawa rozlana, teraz dajemy spajki, wpisujemy spike i wyskakują nam. Dobra, bierzemy sobie te i dajemy dookoła. Nie równo, tylko obojętnie jak, o tak, coś takiego, coś takiego. Myślę, że to wystarczy w zupełności. Damy jeszcze jakieś miny, które wybuchają bardzo mocno, gdy się wejdzie na nie, także będziemy próbowali wszystkiego. Co się tylko da, będziemy próbowali. Hop, siup, dajemy tutaj, tutaj i elegancko mamy spajki rozłożone dookoła. Teraz co ja miałem zrobić? A, dać minę. Okej, wpisujemy minę i powinny wyskoczyć. Dobra, mamy. Bierzemy tutaj tą minę i możemy jeszcze wziąć jakąś taką. Dobra, rozłożymy dwa rodzaje, bo nie wiem, która działa, a wiem, że jedna nie działała. Dobra, damy tego z tej strony, te damy z tej strony i mam nadzieję, że wszystkie zadziałają. Ale by było, jak oni by wchodzili i tylko by wybuchali. Chociaż oni będą mutantami, będą bardzo, bardzo odporni na wszystko, na wodę, na lawę, chociaż nie wiem, no niektóre będą odporne, a niektóre nie, co nie? Dobra, dajemy z tej jeszcze miny, no i co? Idziemy do góry sprawdzić, jak ten gościu to wybudował. Okej, słuchaj, to już wystarczy, tu na dole, dobra, to na jeden możesz zrobić. Ja idę zobaczyć, jakie bronie dałeś, a ty się rozglądaj za tymi potworami, czy oni gdzieś są, czy ich nie ma. Dobra, ja lecę na samą górę, po drabinkach się wspinamy. Zobaczcie, jest naprawdę, naprawdę wysoko! Panie, co tu się dzieje? Lecimy jak najwyżej, jak najwyżej na samą górę. Muszę wejść, zobaczyć, jakie są bronie. Okej, schodzimy tutaj i... A nie, tu jest zejście takie, dobra, tu jest zejście normalne. Zobaczmy do tych skrzyneczek, które on podawał. O, jedna jest nawet otwarta, dobra, zobaczę. Ej, elegancko, ile broni, dobra, tu jest git, tu jest git, a tutaj też jest git, ale nie mamy niestety. Dobra, będę musiał dokładać ubrania, bo on niestety nie dał. Dobra, to nic się nie stało. Ja dam tutaj jakieś ubrania, weźmy jakieś lepsze, ja już mu chyba takie wyrzucałem, coś mi się wydaje. Dobra, bierzemy sobie tego astronautę, hop siup, ta zbroja jest dosyć mocna, wam powiem. Powinna przeżyć wszystko. Zróbmy ją podwójną, bo ten gościu będzie ze mną walczył. Okej, dajmy tutaj, dajmy tutaj, dajmy tutaj i może jeszcze jakieś złote jabłka. One się na pewno przydadzą. Woda na dole rozlana, gdybyśmy chcieli skakać z wysoka, to się nam nic nie stanie, gdy wpadniemy do wody. Dobra, daliśmy bronię, daliśmy zbrójki. A, złote jabłka jeszcze. Jabłka sobie wpisujemy i jeszcze nie tutaj. Jabłka, dobra, mamy jabłka. Bierzemy złote, no i co? Dajemy do skrzyneczki i możemy rozglądać się, czy już ktoś przyszedł, czy jeszcze nie. Wpisujemy sobie clear ekwipunek. Dobra, ja już mam pusty ekwipunek, zobaczcie sami, niczego nie mam, wszystko pozamykane. Zejdźmy na dół i się rozejrzyjmy, czy są jakieś potwory. Hop, siup, wychodzimy i poczekajcie, o dobra, teraz jestem. Zobaczmy tutaj na dół, czy już się coś... Ej, tam jest pełno mutantów! Co jest grane? Mutant creepery, mutant endermany, jakieś jeszcze goście, co się dzieje? Pojawił mi się czarny ekran. Halo, halo? Co się ze mną stało? Dlaczego jestem na ziemi? Gdzie ja jestem? Ej, coś się ze mną stało! Tu jest jakiś chłop, przerzuciło mnie na dół. O, dobra, już jest normalne, wróciło do mnie. Ale gdzie ja jestem? Gdzie ja się pojawiłem? Oni mnie atakują, jestem na survivalu. Szybko do tajnej bazy. Co się stało? Jestem teraz pod ziemią. Halo, ej, gościu, teleportuj mnie do góry. Do góry mnie teleportuj, szybko. Jestem pod ziemią, co się ze mną stało? Te mutanty mnie zaraz zjedzą i rozwalą mi całą tajną bazę. Gościu, tepaj mnie do góry, szybko. O, dobra, pojawiłem się. Jest super, dzięki, dzięki, dzięki. Bierzemy wszystko, całe bronie, nie bronie. Musimy się przygotować, mówiłem wam, że będzie pełno mutantów, ale nie wiem, jakim cudem one mnie zwaliły na dół. Jakie one moce mają. Dobra, bierzemy wszystko, bierzemy wszystko. Jak najwięcej armat, armaty się przydadzą. TFG w ogóle, o, TFG, będziemy nawalać TFG. One muszą wszystkie popadać. To też weźmiemy, to też weźmiemy. Dobra, te mi się przydadzą. Bierzemy same grube bronie, żeby, wiecie, mi się nic nie stało. Dobra, zjadłem sobie to, zjadłem sobie to, ziemię sobie też wezmę tutaj. Weźmy sobie TFG, przełóżmy, złote jabłuszka też sobie odłóżmy gdzieś tu na pierwszy slot. No i co? Będziemy szli na nich i będziemy ich nawalać. Zobaczymy, czy sobie poradzimy. Gościu, bierz sobie wszystkie tutaj rzeczy, których potrzebujesz. No i co? Idziemy na dół, idziemy na dół, zobaczymy, co się stanie. Hop, siup, gdzie tu są te drabinki, które on wybudował? A, w tym miejscu. Dobra, dobra, schodzimy sobie na dół, będziemy strzelać armatami. Zobaczcie, ile jest tych mutantów. Łota, jojta, one się same ze sobą nawet biją. Co jest grane? Strzelmy do nich z armaty. Ej, mutanty, macie, łapcie, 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 poleciało i roztrzaska się armata, zobaczcie na to, jak to długo leci. Ale się nie roztrzaskała, coś nie zadziałało. Panie, to nie zadziałało, trzeba zejść niżej, bo to jest za duża odległość. Dobra, schodzimy niżej po drabinkach. Ile tych mutantów? Dobrze, że ja taką dużą wieżę wybudowałem, oni mnie z góry nie widzą i będę mógł do nich strzelać. Także zejdźmy sobie jeszcze niżej. Ej, znowu spadłem? Co jest grane? Co one mają za moce?
To Enderman mnie zwalił. Ej, Endermanie, łap, łap TFG, najedz się, nażrej się tym TFG. Dobra, musimy wejść jakoś z powrotem na górę. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Mam czarno przed ekranem. O, dobra, pojawiłem się. Okej, jestem koło drzew. Wejdę na drzewo i będę strzelał z drzewa. Mam nadzieję, że ten potwór kolejny raz już mnie nie weźmie ze sobą. Strzelmy do nich. W ogóle ktoś mnie bije, nie wiem, co się dzieje. Strzelmy do nich, naładujmy TFG i padajcie, mutanty, rozwalę was. Wow, ile ich tutaj jest. Dawaj, walczymy. Ej, gościu, pomóż mi. Zobacz, ile tych mutantów, co tu się dzieje, nawet, ej, zaczęło mi mulić Minecrafta. Dobra, mamy złote jabłka, w razie co, niczego się nie boję. Strzelamy, strzelamy w tych mutantów, we wszystko, musimy ich rozwalić. Co tu się dzieje, ile tego wszystkiego jest, znowu czarny ekran. Joch, cię kręcę, dobra, dobra, idziemy na górę, ale atakują mnie cały czas, muszę sobie zjeść złote jabłko. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. A macie z TFG, nażryjcie się tego! <laughs> Haha, ale do nich strzelam, zobaczcie. Wow, to jeszcze nie poleciało tam, gdzie nie miało. Dobra, strzelamy TFG. Nie widzę nic, bo tutaj są takie postacie, które coś robią. O, ale strzeliłem. One nie chcą padać normalnie. Ich jest tylu, że nie chcą padać. My ich cały czas TFG nawalamy, to znaczy ja, bo nie wiem, gdzie ten gościu jest. Gościu, gdzie jesteś? Pomóż mi! Tych mutantów jest tu za dużo! Dawaj ich! Mutant Endermany, idziemy do tajnej bazy się schować, ale jest czarno przed ekranem. Nie wiem, co mam zrobić. O, tu jest lawa, nie mogę wpaść. Dobra, zjedzmy sobie złote jabłko na wszelki wypadek. Hop, siup, i jemy sobie złote jabłko. Dobra, życie się zregenerowało. Ile tu jest mutantów? O panie, odejdź ode mnie! O, samą dziurę zrobiłem. Tego mutanta to chyba to nawet nie ruszyło. One się same pomiędzy sobą nawalają, same się wyniszczą. To dobrze świadczy, niech się nawalają pomiędzy sobą. Ja muszę ich rozwalić. A macie, padajcie! Nie wiem, gdzie jest ten gościu i czemu on mi nie pomaga. On powinien tutaj być. A macie! Ho, ho. Ten, co robisz, dirtem rzuca. Zobaczcie na niego, na jego łapska. Dirta ma normalnie i rzuca dirtem. <laughs> Co jest grane? O panie. Mną rzucają jak chcą. Dobra, ja tutaj pomagam. Dziury robię jakieś wielkie. A macie, padajcie, rozwalę was. Bronie mi się pokończyły. Zaraz padnę, bo mi się życie kończy. I weszedł do naszej tajnej bazy. Ej, widziałem tam mutanta. Wchodzimy tam, musimy go wygnać w jakiś sposób. Okej, idziemy do góry, do góry, do góry, do góry. Szybko, szybko, szybko do góry, do samą górę. Tak jest, tu są mutanty. Idziemy do góry tutaj, tędy. Hop, siup. Dobra, podskoczę jeszcze raz, podskoczę jeszcze raz, jeszcze wyżej. Dobrze, że taką wysoką tą wieżę zrobiliśmy. Hop, siup, idziemy, idziemy jeszcze wyżej. Dobra, ej, tu jest mutant, jak ty wszedłeś tu? Odejdź, rozwalę cię, a masz! Tak jest, padł, dobra, udało się. Ale jak one tu weszły, o panie, idziemy jeszcze wyżej, zobaczmy. Tutaj też jest Enderman w tajnej bazie, co się dzieje? Nie myślałem, żeby one aż tutaj weszły. Dobra, próbujemy przejść dalej, ale coś mnie zablokowało, coś jakby mnie trzymało. Poczekajcie, co mnie tu trzyma? A, tu coś jest i mnie trzyma, zobaczcie, co za gościu. Ej, muszę go rozwalić. Bierzemy sobie tutaj i w niego armatą. <laughs> Dobra, padł, udało się, idziemy jeszcze wyżej. Musimy jak najwyżej wejść. Tu jest kolejny Enderman. O nie, panie, panie, zostaw mnie, zostaw mnie, Endermanie. Ja ci nic nie robię, ja jestem kosmonautą, który Próbuję wejść do góry swojej tajnej bazy. Okej, tu jesteśmy bezpieczni, tutaj już chyba nikogo nie ma. Hop, siup, idziemy, idziemy, przechodzimy, o tak, to nie będziemy się bawić teraz, to jest na potwory, a nie na mnie. Dobra, idę na samą górę, na samą górę, muszę ich porozwalać, wszystkich mutantów, musimy to wygrać. W ogóle broń też muszę poodkładać, bo mam już pustą. Idziemy tutaj, przechodzimy sobie tutaj, idziemy na górę, hop, siup, ciekawe jak u góry tam będzie, bo muszę wejść na samą górę, innych zejść ani wejść nie mamy, więc wchodzimy na samą juśką górę i zobaczymy, jak to wygląda z góry. Cały czas słyszę jakieś bronie, te mutanty mają nawet bronie i one się nawalają, co nie? O dobra, tutaj mamy bloki, musimy sobie wziąć bloki. Te puste bronie od razu sobie poodkładam, one mi nie są potrzebne. Hop, siup, hop, siup, to też odłożę, bo to nie wiem nawet skąd dostałem. To sobie wezmę, okej, to odłożę. No i co, wchodzimy sobie dalej, bronie sobie poprzekładam i wchodzimy jeszcze raz ich tam wszystkich nawalać. Także bierzemy sobie najlepsze bronie, TFG, tak jest, on najmocniej biją. Wchodzimy teraz do góry, podbudujmy się, poczekajcie, wezmę sobie tutaj to, no i to, lecimy na samą górę. Hop, siup, hop, siup, hop, siup, szybko podbudowujemy się, idziemy, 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 hop, siup, dobra, udało się, elegancko. Teraz skaczemy do góry, dobra, to też mi się udało. No i tutaj muszę wejść na samą górę, ale to będzie długo trwało, dobra, wchodzimy, wchodzimy, musimy tu zacząć, hop, siup, hop, siup, idziemy, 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 idziemy. Udało mi się wejść na samą górę, weźmy broń w dłoń, żeby tutaj czasami nikogo nie było, chociaż tu jest naprawdę wysoko, zdziwiłbym się, jakby tu jakiś mutant był. Wchodźmy sobie tutaj. Ej, gościu, gdzie jesteś w ogóle? Poczekajcie, wejdę sobie na górę, zobaczę i... A on jest na górze, nawala z góry, siemano, ej, ty miałeś mi pomagać na dole. Wiesz, co tam się dzieje? O panie, byś musiał zejść i zobaczyć. Poczekajcie, podejdźmy tam, zobaczmy, co jest na dole. Ej, ile dziur jest, ja tam niczego nie widzę. Ja, ten mój gościu spadł tam, dobra, ja też lecę, hop, siup, wow, wylądujmy tu, nic mi się nie stało na szczęście. Gdzie są te mutanty? Czyżby one same się powybijały? Poczekajcie, schodzimy tutaj, patrzymy tu, dobra, skaczemy na sam dół. Hop, siup, nie powinienem się zabić, ale zobaczymy i przeżyłem. Udało się, okej. Czyżby te mutanty się same powybijały, tylko kości zostały po nich. Ho, ho! Ej, chyba wygraliśmy, poczekajcie, muszę się rozejrzeć bardzo dobrze. Czy tu aby na pewno nikogo nie ma? Są jeszcze jakieś bałwany, okej, muszę ich rozwalić. Ej, bałwany, chodźcie tu, mam coś dla was specjalnego, zobaczcie, a macie! <laughs> Haha, rozwaliłem ich, dobra. Dwa mutanty zostały, te bałwany to chyba wygrały z tymi wszystkimi mutantami. Czy tutaj ktoś jeszcze jest? Chyba nie, a nie, idą jeszcze jakieś mutanty tutaj, zombie, dobra, ja ich rozwalam. Ej, zombiaku, mam coś dla ciebie, a masz! O, próbuję mnie uderzyć, o, padaj, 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 rozwalę cię, nie ma szans. <laughs> Tam jest jeszcze jeden, tutaj wstaje ten znowu, dobra, kładź się, kładź się, leżeć mi tam, leżeć, dobra, ładujemy TFG i a macie z TFG, wow, jaka dziura, <laughs> ej, niech spadnie tam na dół, dobra, i go zostawię wtedy, a masz, a Masz, padniesz, rozwalę cię, poleciał na dół. Dobra, ja sobie ich dobiję, widzowie, bo ich zostało bardzo mało, a w sumie to jakaś garstka. Tu jest jeszcze jakiś mały zombiak, tam padają, dobra, może tego małego zabiję, albo dobra, tamtego zabiję. 3, 2, 1, strzelamy! I poleciał! Tu jest jeszcze jeden sobie stoi, a masz z ognia, spal się, spal się, zombiaku! Jeszcze próbuje ze mną wygrać, ty też się pal, mały zombiaczku. Dobra, widzowie, to by było na tyle, słuchajcie, ja ich sobie rozwalę. O, tu jeszcze jeden się pojawił. Skąd one się biorą, panie? A, z tej wody się wynurzają. Dobra, ja ich tu sobie rozwalę, a z wami, widzowie, będę się żegnał, także co? Możecie wbić na mojego Instagramka, tam dodaję różne zdjęcia z prawdziwego życia, różne Instastory, także wbijcie, zobaczcie jakie, a ten odcinek już się będzie kończył, także co? Ja się z wami żegnam, możecie wbić jeszcze na mój drugi kanał, tam też nagrywam odcinki, jeżeli tylko chcecie, nic was nie namawiam, ale zobaczcie, co nagrywam, a ten odcinek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam, do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!